Witaj na niezwykłej podróży przez tajniki stoicyzmu sztuki życia, która może całkowicie odmienić Twoje podejście do codziennych wyzwań i wnieść do Twojego życia spokój, siłę oraz głębokie spełnienie. Stoicyzm, choć powstał tysiące lat temu, przetrwał próbę czasu, a jego zasady okazują się dziś niezwykle trafne i aktualne. Co więcej, mogą okazać się Twoją tajną bronią w chwilach niepewności, przytłoczenia czy stresu, dając Ci narzędzia do kształtowania życia na własnych warunkach. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak to możliwe, by zachować spokój, gdy świat wokół zdaje się walić? A może pragniesz lepiej kontrolować swoje emocje, nie pozwalając, aby zewnętrzne okoliczności dyktowały Twoje samopoczucie? Właśnie w tych obszarach stoicyzm odnajduje swoje najpiękniejsze zastosowanie, ucząc, że kluczem do życia pełnego spokoju i równowagi jest wewnętrzna stabilność oraz sztuka akceptacji rzeczywistości taką, jaka jest. W praktyce stoicyzmu znajdziesz również wyjątkową mądrość dotyczącą relacji z innymi. Stoicy wierzą, że prawdziwe, głębokie relacje oparte są na wzajemnym szacunku, akceptacji i autentyczności. Odkryjesz, jak tworzyć wartościowe więzi, jak komunikować się z większym zrozumieniem oraz jak pielęgnować relacje, które wzbogacają Twoje życie i dają prawdziwą radość. Czy wiesz, że odwieczne zasady stoików mogą pomóc Ci w rozwoju samodyscypliny, niezbędnej do realizacji Twoich marzeń i celów? Dzięki nim nauczysz się, jak skutecznie radzić sobie z perfekcjonizmem i lękiem przed porażką. Poznasz również sposoby na przejęcie pełnej kontroli nad swoim życiem i samodoskonaleniem, niezależnie od okoliczności zewnętrznych. Dzięki stoicyzmowi zmienia się także Twoje podejście do sukcesu i porażek. Stoicyzm uczy, że sukces nie polega na zewnętrznych osiągnięciach, lecz na wewnętrznej harmonii i zgodzie ze sobą. Nauczysz się, jak wyznaczać i osiągać cele w sposób, który jest zgodny z Twoimi wartościami, oraz jak czerpać satysfakcję z każdej, nawet najmniejszej rzeczy, którą robisz. Ale to nie wszystko. Stoicyzm przynosi również cenne lekcje na temat dbania o siebie, swojej energii i zdrowia. Jak często poświęcasz czas na regenerację? Jak ważny jest sen, odpoczynek oraz zdolność do odpuszczenia? Poznasz potężne narzędzia, które pomogą Ci lepiej zadbać o swoje ciało i umysł, tak by były gotowe na każde wyzwanie. Wielką siłą stoicyzmu jest również akceptacja i zrozumienie, że nie wszystko da się kontrolować. Nauczysz się, jak odpuścić rzeczy, na które nie masz wpływu, zyskując wolność i wewnętrzny spokój. To właśnie ta sztuka odpuszczania sprawia, że stoicyzm jest filozofią, która może zmienić całe życie. Czy jesteś gotów odkryć, jak wygląda życie, gdy nie pozwalasz, aby zewnętrzne okoliczności odbierały ci spokój? Dzięki stoicyzmowi możesz nauczyć się, jak reagować z równowagą na każdą sytuację, będąc prawdziwie sobą, osobą silną, pełną spokoju i świadomości własnej wartości. To, co stoicyzm oferuje, To więcej niż tylko zestaw zasad. To sposób na życie pełne głębokiego sensu, stabilności i radości. Dlatego, jeśli jesteś zainteresowany zgłębieniem tych cennych lekcji i pragniesz zastosować je w swoim życiu, zapraszam Cię do dołączenia do naszej społeczności. Znajdziesz tutaj nie tylko wiedzę, ale także inspirację i wsparcie na każdym kroku. Nie przegap tej okazji, aby wejść na ścieżkę ku życiu, które naprawdę warto przeżyć. Subskrybując nasz kanał, zyskasz dostęp do kolejnych wskazówek i inspiracji, które mogą zmienić Twoje życie na zawsze. Większa kontrola emocjonalna. Kiedy zaczynasz praktykować stoicyzm, odkrywasz, że masz więcej władzy nad swoimi emocjami. Zamiast poddawać się impulsom i natychmiastowym reakcjom, uczysz się przyglądać im z dystansu. Praktykując codzienne refleksje nad swoimi uczuciami, stopniowo rozumiesz, że wiele z tych reakcji jest wynikiem nawyków i braku przemyślenia. To sprawia, że jesteś mniej podatny na emocjonalne skrajności, co dodaje ci spokoju i pewności. Czujesz się silniejszy, wiedząc, że to ty kierujesz swoimi emocjami, a nie one tobą. Równocześnie stoicyzm uczy, aby nie tłumić emocji, lecz je zrozumieć i zaakceptować. Zamiast unikać smutku, gniewu czy lęku, uczysz się je przyjmować jako część życia, która ma swoją wartość. Ta akceptacja przynosi ulgę i wewnętrzny spokój, pozwalając uniknąć gromadzenia negatywnych uczuć. Dzięki temu masz więcej energii, by skupić się na tym, co naprawdę się liczy. Każde wyzwanie staje się okazją do dalszego rozwijania swojej samokontroli. Codziennie podejmując próbę kontroli nad swoimi reakcjami, zauważasz, że emocje przestają cię zdominować. Stajesz się bardziej świadomy tego, co wywołuje twoje uczucia i jak reagujesz na różne sytuacje. W efekcie zaczynasz czuć, że trudne rozmowy czy stresujące sytuacje nie są już tak przerażające. Zdajesz sobie sprawę, że to ty decydujesz, jak na nie zareagujesz, co dodaje ci wewnętrznej siły. Takie podejście zmienia sposób, w jaki odbierasz codzienne wydarzenia, jak krytykę od współpracownika czy długą kolejkę w sklepie. Nagle zdajesz sobie sprawę, że te sytuacje nie muszą powodować frustracji ani stresu. Zamiast tego, widzisz je jako szansę na praktykowanie swojej wewnętrznej równowagi i opanowania, co wprowadza do życia niezwykły spokój. W rezultacie, uczucie kontroli emocjonalnej staje się fundamentem twojego codziennego życia. Niezależnie od tego, co się wydarzy, wiesz, że masz siłę, by nie reagować impulsywnie. Zamiast się złościć na korki uliczne czy problemy w pracy, zaczynasz reagować spokojnie i racjonalnie, co wzmacnia twoje relacje i samopoczucie. Redukcja stresu i niepokoju. Stoicyzm, koncentrując się na tym, co jest w naszej kontroli, znacząco zmniejsza poziom stresu i niepokoju. Gdy przestajesz się martwić sprawami, na które nie masz wpływu, zyskujesz przestrzeń do życia bez ciągłego napięcia.
Praktykując tę filozofię, uczysz się, że większość lęków pochodzi z nadmiernej potrzeby kontrolowania wszystkiego. Ta świadomość staje się niezwykle wyzwalająca, pozwalając ci cieszyć się dniem dzisiejszym. Codzienne refleksje, jakie oferuje stoicyzm, pomagają w ocenie, które obawy są zasadne, a które wynikają z błędnych przekonań. Zamiast obawiać się przyszłości, koncentrujesz się na tym, co jest możliwe tu i teraz. To uwalnia cię od ciężaru nieustannych trosk i pozwala podejmować działania, które prowadzą do faktycznych zmian, zamiast zanurzać się w spirale stresu. Jednym z kluczowych aspektów stoicyzmu jest nauka akceptacji rzeczywistości takiej, jaka jest. Kiedy zaczynasz akceptować nieprzewidywalność życia, stresujące sytuacje, takie jak problemy finansowe czy kłopoty w pracy, przestają mieć nad tobą taką władzę. To dodaje ci odwagi do stawiania czoła każdemu dniu z przekonaniem, że potrafisz radzić sobie z wyzwaniami. Dzięki stoicyzmowi zmienia się także twoje podejście do wyzwań codziennych. Przestajesz nadmiernie się martwić o opinię innych ludzi lub o to, co się wydarzy. Takie podejście pomaga uniknąć ciągłego roztrząsania problemów, co sprzyja większej stabilności emocjonalnej. Zaczynasz traktować życie bardziej jako przygodę, a mniej jako źródło niekończących się zagrożeń. Twoje życie staje się bardziej harmonijne, a ty czujesz wewnętrzny spokój, którego wcześniej mogło brakować. W codziennych sytuacjach, takich jak nadchodzący termin w pracy czy trudna rozmowa, zamiast czuć przytłoczenie, podchodzisz do nich spokojnie. Ta zmiana przynosi ci ulgę i pozwala cieszyć się życiem bez zbędnego napięcia. Klarowność celu. Stoicyzm pomaga odnaleźć głębszy sens w życiu, prowadząc do wyraźniejszego poczucia celu. Skupiając się na wartościach, a nie na chwilowych pragnieniach, uczysz się dostrzegać, co naprawdę jest dla ciebie ważne. Zamiast gonić za krótkotrwałymi sukcesami, zaczynasz budować życie oparte na głębokim sensie, co daje satysfakcję trudną do osiągnięcia przez pogoń za chwilowymi przyjemnościami. To podejście wpływa na codzienne wybory i decyzje, które podejmujesz. Każdy dzień staje się okazją do zbliżenia się do swojego celu życiowego, a nie tylko kolejną rutyną. Ustalając priorytety zgodnie z wartościami, unikasz poczucia zagubienia i frustracji, które często towarzyszą ludziom żyjącym bez jasno wytyczonego kierunku. To nadaje życiu większą spójność. Wielu ludzi odczuwa, że życie biegnie obok nich, a oni sami nie mają nad nim kontroli. Stoicyzm uczy, jak przełamać tę iluzję, nadając życiu konkretną strukturę. Przez koncentrację na wartościach odkrywasz, że cel nie jest czymś abstrakcyjnym, lecz żywym i rozwijającym się aspektem codziennej egzystencji. Każdy dzień staje się krokiem ku pełniejszemu życiu. Kiedy koncentrujesz się na wyższym celu, sytuacje, które wcześniej wydawały się trudne czy bezsensowne, nabierają nowego znaczenia. Nawet codzienne obowiązki czy problemy stają się częścią większej całości, prowadzącej cię do lepszej wersji siebie. Dzięki temu czujesz większą motywację, a życie staje się bardziej harmonijne i celowe.
Klarowność celu przynosi ci też ulgę w stresujących momentach, jak praca nad trudnym projektem czy próba porozumienia z bliskimi. Zamiast się rozpraszać, skupiasz się na tym, co zgodne z twoimi wartościami, co pozwala działać bardziej skutecznie i bez nadmiernego obciążenia emocjonalnego. Poprawa w podejmowaniu decyzji. Stoicyzm uczy, jak świadomie wybierać w życiu, co prowadzi do bardziej przemyślanych decyzji. Poprzez codzienną refleksję nad swoimi wartościami i celami, zaczynasz dostrzegać, które decyzje przybliżają cię do wewnętrznego spokoju, a które prowadzą do chwilowej satysfakcji, ale w dłuższym okresie mogą okazać się szkodliwe. Skupiając się na trwałych wartościach, uczysz się odróżniać ważne sprawy od tych drugorzędnych. To pomaga uniknąć pułapek, takich jak impulsywne decyzje, które często przynoszą tylko krótkotrwałe efekty. Z biegiem czasu zyskujesz większą pewność siebie i spokój przy podejmowaniu decyzji, co wprowadza harmonię do twojego życia. Stoicyzm przypomina, że warto analizować, co możemy kontrolować, a czego nie. Taka analiza pozwala podchodzić do decyzji bez presji nadmiernych oczekiwań i lęku przed niepowodzeniem. To uczucie swobody jest wyzwalające i umożliwia bardziej zrównoważone podejście do życia. Kiedy zaczynasz stosować te zasady, każda decyzja, od drobnych codziennych wyborów po ważne życiowe zmiany, staje się okazją do pogłębienia swojego rozwoju. Na przykład, rozważając nowe możliwości zawodowe, przestajesz kierować się wyłącznie korzyściami materialnymi, a zaczynasz oceniać, czy nowe wyzwanie jest zgodne z twoimi wartościami i długoterminowymi celami. To prowadzi do głębszego zrozumienia, co naprawdę cię napędza. Podejmowanie decyzji w zgodzie z wartościami dodaje życiu spójności. Dzięki stoicyzmowi przestajesz marnować energię na rozważania nad błahymi sprawami. Skupiasz się na tym, co naprawdę ma znaczenie, co zwiększa twoje poczucie kontroli i stabilności. To sprawia, że jesteś bardziej pewny swoich wyborów, a także bardziej świadomy ich długoterminowych skutków. Praktyka świadomego podejmowania decyzji znajduje odzwierciedlenie nawet w drobnych sytuacjach, takich jak wybór, jak spędzić wolny wieczór. Zamiast podejmować decyzje impulsywnie, rozważasz, co przyniesie ci prawdziwe zadowolenie, co w dłuższej perspektywie wzbogaca twoje życie i pozwala unikać uczucia zmarnowanego czasu. Wzrost odporności wobec wyzwań. Jedną z największych zmian, jakie przynosi stoicyzm, jest wzrost odporności wobec trudności. Stoicy uczą, że życie nie jest wolne od problemów i że cierpienie jest częścią naszej ludzkiej natury. Kiedy zaczynasz rozumieć tę prawdę, stajesz się bardziej przygotowany na to, by przyjmować przeciwności losu z większym spokojem i determinacją.
Ta świadomość zmienia twoje podejście do wyzwań i trudnych sytuacji, które przestają być postrzegane jako przeszkody, a stają się okazją do rozwoju. Kiedy stawiasz czoła trudnym chwilom, stoicyzm pomaga ci zachować perspektywę. Zamiast załamywać się pod wpływem negatywnych emocji, uczysz się skupiać na tym, co możesz zrobić, aby przezwyciężyć trudności. To podejście sprawia, że nawet w momentach kryzysowych potrafisz zachować spokój i klarowność umysłu, co jest kluczowe w podejmowaniu odpowiednich działań. Z biegiem czasu odkrywasz, że wyzwania nie są przeszkodami, lecz częścią drogi do rozwoju. Stoicyzm pozwala dostrzec, że w każdej trudności kryje się lekcja, a przezwyciężenie przeszkód wzmacnia twoje poczucie wartości. Codzienne zmagania, jak nieporozumienia z bliskimi czy problemy w pracy, zaczynają wydawać się mniej przerażające, a bardziej inspirujące, ponieważ wiesz, że każda sytuacja może cię nauczyć czegoś cennego. Twoja odporność staje się widoczna również w relacjach z innymi ludźmi. Zamiast wybuchać złością czy niecierpliwością, uczysz się odpowiadać z umiarem i zrozumieniem, nawet w trudnych chwilach. To sprawia, że twoje relacje stają się bardziej harmonijne, a ty czujesz się bardziej spełniony i zrównoważony w kontaktach międzyludzkich. Praktyka stoicyzmu zmienia sposób, w jaki odbierasz nawet najmniejsze wyzwania, takie jak opóźnienie w transporcie czy krytyka ze strony innych. Zamiast traktować te sytuacje jako przeszkody, przyjmujesz je jako okazję do ćwiczenia swojej wytrwałości i równowagi, co ostatecznie wzbogaca twoje życie. Wzrost pewności siebie. Stoicyzm prowadzi do wzrostu pewności siebie, gdyż uczysz się, że twój charakter jest twoją największą wartością. Zamiast szukać aprobaty u innych, zaczynasz koncentrować się na wewnętrznych cechach, takich jak uczciwość, mądrość czy odwaga. Ta wewnętrzna siła daje ci pewność siebie, która nie zależy od chwilowych sukcesów czy zewnętrznych okoliczności. Uczucie wartości, które budujesz w sobie, jest trwałe i niezależne od opinii innych. Praktykowanie stoicyzmu pomaga zrozumieć, że twoja pewność siebie wynika z umiejętności radzenia sobie z trudnościami, a nie z osiągnięć materialnych czy zawodowych. Codziennie przypominasz sobie, że jesteś w stanie stawić czoła wyzwaniom i zachować wewnętrzny spokój bez względu na zewnętrzne okoliczności. To przekonanie o własnej sile dodaje odwagi, by realizować swoje cele. Twoja pewność siebie wzrasta, gdy zaczynasz postrzegać życie jako ciągły proces nauki i rozwoju. Zamiast bać się niepowodzeń, widzisz je jako nieodłączną część swojej drogi. Nawet gdy popełniasz błędy, wiesz, że są one częścią procesu doskonalenia się, co dodaje ci odwagi i stabilności psychicznej w obliczu przeciwności losu. Dzięki tej pewności siebie twoje relacje z innymi również się poprawiają.
Stajesz się mniej zależny od opinii innych i bardziej otwarty na autentyczne relacje. Zamiast próbować spełniać oczekiwania otoczenia, pozostajesz wierny swoim wartościom, co wzbudza szacunek i podziw u innych. Twoje relacje stają się głębsze i bardziej szczere. Codziennie, nawet w prostych sytuacjach, takich jak rozmowa w pracy czy wyrażanie swoich poglądów, czujesz pewność siebie. Zamiast obawiać się reakcji innych, mówisz i działasz zgodnie ze swoimi wartościami, co wzmacnia twoje poczucie własnej wartości i dodaje pewności na przyszłość. Skupienie na teraźniejszości. Jedną z głównych zasad stoicyzmu jest skupienie na teraźniejszości, co pozwala bardziej cieszyć się życiem. Zamiast martwić się przyszłością lub rozpamiętywać przeszłość, uczysz się koncentrować na tym, co dzieje się teraz. To podejście wprowadza do twojego życia spokój i stabilność, gdyż przestajesz marnować energię na sprawy, na które nie masz wpływu. Skupienie na teraźniejszości sprawia, że codzienne doświadczenia stają się bardziej intensywne i wartościowe. Kiedy koncentrujesz się na chwili obecnej, zauważasz piękno w drobnych rzeczach, jak poranny spacer, ciepła herbata czy uśmiech bliskiej osoby. To podejście wprowadza poczucie wdzięczności i radości, które wzmacniają twoje samopoczucie. Stoicyzm uczy, że przeszłość i przyszłość są poza naszą kontrolą, a jedyną rzeczą, na którą mamy wpływ, jest obecna chwila. Ta świadomość daje ulgę i pozwala zredukować stres związany z oczekiwaniami i obawami. Skupienie się na tu i teraz pozwala zyskać większą klarowność umysłu, co jest kluczowe w podejmowaniu decyzji i radzeniu sobie z codziennymi wyzwaniami. Praktykowanie uważności pomaga także w relacjach z innymi. Gdy jesteś obecny w danym momencie, bardziej angażujesz się w rozmowy i lepiej rozumiesz potrzeby bliskich. Relacje stają się bardziej autentyczne i pełne, gdy potrafisz skupić się na chwili obecnej, zamiast myśleć o innych sprawach. Z biegiem czasu zaczynasz dostrzegać, że życie staje się prostsze i pełniejsze, gdy koncentrujesz się na teraźniejszości. Zamiast żyć w pośpiechu, zaczynasz cieszyć się każdym momentem, co daje poczucie wewnętrznej harmonii i szczęścia. Nawet codzienne czynności, takie jak przygotowanie posiłku czy praca, stają się źródłem radości i spełnienia. Akceptacja rzeczywistości. Stoicyzm uczy akceptacji rzeczywistości taką, jaka jest, co przynosi wewnętrzny spokój i harmonię. Zamiast walczyć z faktami i próbować zmieniać to, co jest poza twoją kontrolą, uczysz się przyjmować rzeczywistość z pełnym zrozumieniem. Ta postawa pozwala uniknąć frustracji i rozczarowania, które wynikają z nierealistycznych oczekiwań wobec życia. Akceptacja rzeczywistości pozwala ci lepiej radzić sobie z trudnymi sytuacjami. Kiedy stajesz w obliczu wyzwań, zamiast uciekać lub obwiniać innych, przyjmujesz sytuację jako fakt i skupiasz się na działaniach, które mogą poprawić twój stan.
Taka postawa umożliwia bardziej konstruktywne podejście do problemów i zachowanie spokoju nawet w trudnych chwilach. Z biegiem czasu uczysz się dostrzegać, że akceptacja rzeczywistości daje ci siłę do radzenia sobie z nieprzewidzianymi okolicznościami. Nawet w obliczu strat czy niepowodzeń potrafisz zachować równowagę i spokój, ponieważ wiesz, że życie jest pełne zmian, a twoją siłą jest umiejętność adaptacji. To pozwala ci szybciej się odbudować i odzyskać równowagę. Akceptacja rzeczywistości ma również wpływ na twoje relacje z innymi ludźmi. Zamiast próbować zmieniać bliskich na siłę, uczysz się akceptować ich takimi, jacy są, co wprowadza harmonię i wzajemne zrozumienie do twojego życia. Relacje stają się głębsze, gdy obie strony czują się akceptowane i doceniane. Codzienna praktyka akceptacji rzeczywistości sprawia, że przestajesz przejmować się drobnymi trudnościami i nieoczekiwanymi zmianami. Nawet kiedy coś nie idzie zgodnie z planem, akceptujesz to i dostosowujesz swoje działania do nowej sytuacji, co pozwala ci żyć spokojnie i w zgodzie z sobą. Samokontrola emocjonalna. Stoicyzm rozwija zdolność samokontroli emocjonalnej, która jest kluczowa w osiąganiu wewnętrznego spokoju i stabilności. Poprzez świadome zarządzanie emocjami uczysz się, jak reagować na różne sytuacje z umiarem i zrozumieniem, zamiast dawać się ponosić impulsom i chwilowym uczuciom. To podejście pozwala unikać konfliktów oraz wprowadza harmonię do twojego życia i relacji. Zdolność do samokontroli daje ci większą pewność siebie i poczucie siły wewnętrznej. Stoicyzm uczy, że emocje są naturalną częścią życia, ale to my decydujemy, jak na nie reagujemy. Dzięki tej świadomości stajesz się mniej podatny na negatywne wpływy z zewnątrz i zachowujesz równowagę, nawet w obliczu trudnych chwil. Codzienne sytuacje, takie jak nieprzyjemne komentarze czy stresujące wydarzenia, przestają cię przytłaczać. Uczysz się zachowywać spokój i reagować z pełnym opanowaniem, co sprawia, że twoje życie staje się bardziej zrównoważone. Samokontrola daje ci siłę, by działać zgodnie z wartościami, a nie pod wpływem chwilowych emocji. Twoje relacje z innymi także zyskują na samokontroli emocjonalnej. Zamiast wchodzić w konflikt w momencie gniewu czy frustracji, uczysz się komunikować swoje potrzeby z szacunkiem i zrozumieniem. To sprawia, że twoje interakcje z ludźmi stają się bardziej harmonijne i pełne empatii. Praktyka samokontroli emocjonalnej pomaga także w budowaniu wewnętrznej dyscypliny, która przekłada się na inne aspekty życia. Każdego dnia masz większą kontrolę nad swoimi wyborami, od zdrowych nawyków po podejmowanie trudnych decyzji, co wprowadza do twojego życia spokój i równowagę, a także wzmacnia twoją odporność psychiczną.
Na zakończenie tej podróży przez stoicyzm stajesz przed wyjątkową możliwością, masz w rękach narzędzia, które mogą wprowadzić do Twojego życia głęboki spokój, wewnętrzną równowagę i siłę potrzebną do stawiania czoła codziennym wyzwaniom. Stoicyzm, choć często postrzegany jako filozofia powściągliwości, to w rzeczywistości skarbnica praktycznych wskazówek, które mogą dać Ci niezależność od zewnętrznych okoliczności i pełne panowanie nad własnym umysłem. To prawdziwa wolność, której każdy z nas poszukuje. Wyobraź sobie, jak może wyglądać Twoje życie, gdy w pełni zaakceptujesz to, na co nie masz wpływu, i nauczysz się kierować swoją energię tam, gdzie możesz coś zmienić. Stoicyzm to filozofia, która uczy, jak przechodzić przez życie z odwagą i mądrością, niezależnie od tego, co przynosi codzienność. Zyskasz stabilność, która stanie się fundamentem Twojego spokoju i źródłem nieocenionego wsparcia w najtrudniejszych chwilach. Te zasady mogą także przekształcić Twoje relacje, zarówno z innymi, jak i z samym sobą. Dzięki stoicyzmowi poznasz, jak budować głębsze, bardziej autentyczne więzi oparte na wzajemnym zrozumieniu i akceptacji. Wzmacniając swoją wewnętrzną harmonię, zaczniesz przyciągać ludzi o podobnych wartościach, co sprawi, że Twoje relacje staną się pełniejsze i bardziej wartościowe. To właśnie dzięki tej wewnętrznej przemianie budujesz wokół siebie świat, w którym czujesz się prawdziwie sobą. Stoicyzm to także klucz do osiągnięcia Twoich osobistych celów bez niepotrzebnego stresu i perfekcjonizmu. Pozwoli Ci cieszyć się procesem, czerpać radość z każdej chwili i budować swoje życie krok po kroku w zgodzie ze swoimi wartościami. Z każdym dniem będziesz coraz bardziej świadomy swoich pragnień i z determinacją będziesz podążać ścieżką, którą sam wyznaczasz. Jeśli ta podróż i filozofia stoicyzmu wywołały w tobie pragnienie głębszego zrozumienia i odczuwasz, że to, co tutaj omawialiśmy, może pozytywnie wpłynąć na twoje życie, zapraszam cię do dołączenia do naszej społeczności. Subskrybując nasz kanał, zyskasz dostęp do kolejnych inspiracji i praktycznych wskazówek, które będą wsparciem w twojej drodze ku lepszemu, bardziej spełnionemu życiu.